Witam wszystkich, z tej strony Phil Konieczny. W dzisiejszym filmie skupimy się na potencjalnym końcu hossy w kwietniu, o którym wszyscy teraz mówią. Ale zanim zaczniemy, to proszę pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie w tym filmie, to jest tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie i nie jest to porada inwestycyjna. Jeżeli jesteście nowi na moim kanale i chcecie kupić swoje pierwsze kryptowaluty, to pod tym filmem kliknijcie w nazwę mojego profilu YouTube. Po przeniesieniu na stronę mojego profilu w prawym górnym rogu znajdziecie linki do giełd, które polecam. Zapraszam Was również do śledzenia mnie na Twitterze oraz Instagramie, gdzie często wrzucam różne aktualizacje, gdy nie mam czasu na nagrywanie. A więc zaczynamy. Obecnie market cap wynosi 2 biliony 110 miliardów dolarów, a cena bitcoina to 59 665 dolarów. Jest on w tej chwili na nieznacznym minusie w ciągu ostatnich 24 godzin, natomiast w ciągu ostatnich 7 dni jest na ponad 4% plusie. Patrząc na wykres bitcoina, w ciągu ostatnich dni mieliśmy dosyć fajne wzrosty. Bitcoin wzrósł z poziomu 56 tysięcy dolarów do 58 tysięcy dolarów, a potem mieliśmy ten wielki wystrzał, gdzie dobiliśmy ponownie do poziomu około 60-61 tysięcy dolarów i mamy ponowny kolejny pullback, kolejne odreagowanie po tym dużym wzroście. Ewidentnie tutaj widać po wykresie, że Bitcoin jakby zatrzymał nam się na poziomie około 60 tysięcy dolarów. Przebiliśmy go raz, przebiliśmy go teraz drugi raz, kilka razy od tego poziomu się odbiliśmy. No ale wygląda to trochę tak, jakby Bitcoin nie miał już więcej siły na to, by dalej rosnąć. No i z tego też powodu część osób twierdzi, że to już jest koniec hossy. Część osób wymyśla różne teorie mówiące, że prawdopodobnie właśnie hossa się kończy i należy w tej chwili wychodzić. Swoją drogą w ciągu ostatnich kilku dni pojawiły się takie dwa potencjalne scenariusze, o które mnie pytacie wszędzie, na Twitterze, na Facebooku, na Instagramie. Także postaram się w tym filmie dosyć szybko i sprawnie na nie odpowiedzieć. W ciągu ostatnich paru dni pojawiło się bardzo dużo zapytań na mojej grupie facebookowej Bitcoin, kryptowaluty, inwestycje, na moim prywatnym profilu Phil Konieczny. Piszecie do mnie nawet prywatne wiadomości <laughs> na Instagramie. Nawet taka śmieszna sytuacja, dodałem ostatnio wiadomości ze świata kryptowalut i także tutaj musiało pojawić się pytanie o właśnie Grayscale'a oraz Pi Cycle. Także zamiast odpowiadać każdemu z osobna, zwłaszcza że mam na to bardzo mało czasu, Postanowiłem nagrać ten szybki film i wyjaśnić pewne nieporozumienia, pewien FUD, który w tej chwili jest na rynku, no tak, żebyście po prostu się nie lękali. Także na początek, na szybko omówmy sobie Grayscale. Fundusz Grayscale. W tym wypadku pytacie się mnie o to, czy Grayscale zacznie w kwietniu wyrzucać tysiące, tysiące bitcoinów na rynek, które po prostu spowodują, że cena bitcoina będzie nam spadać. A więc czym jest Grayscale, fundusz Grayscale i jak działa? Na początek musicie wiedzieć to, że Grayscale nie działa w taki sposób, że po 6 miesiącach oddaje zamrożone, fizyczne, prawdziwe bitcoiny oparte o blockchain swoim inwestorom. Jak na razie prawnie Grayscale jest zamkniętym funduszem powierniczym. Ciekawostką na pewno jest to, że Grayscale faktycznie aplikował o ETF-y, nawet twierdzi, że dąży do tego od samego początku, czyli od samego powstania funduszu. W takim wypadku jego sytuacja prawna bardzo mocno by się zmieniła. Na Investopedii możecie sobie więcej poczytać o Grayscale'u, o tym, jak działa. Natomiast jak na razie Grayscale nie może oddać fizycznie bitcoinów, tych fizycznych bitcoinów, nie może ich sprzedać, nie może ich wyrzucić także na rynki. Także w tej chwili nie ma zagrożenia, że nagle w kwietniu pojawią się tysiące, tysiące bitcoinów z Grayscale'a na rynku, które bardzo mocno zdampują cenę. I w sumie mógłbym ten temat zamknąć już na tym etapie, ale pójdźmy na chwilę kawałek dalej. Całe piękno bitcoina jest tak naprawdę w tym, że Satoshi Nakamoto, tworząc bitcoina, zaimplementował w całym systemie tak zwaną teorię gier. Gdyby nawet ten fundusz mógł wyrzucać duże ilości bitcoinów, gdyby działał tak, jak myśleliście, że działa, czyli że oddawałby po prostu te bitcoiny, dla tego funduszu, jak i dla dużych inwestorów nie byłoby opłacalne wyrzucanie tak dużej ilości bitcoinów i tym samym zbicie ceny tych bitcoinów. Mało tego, tak naprawdę dla dużych inwestorów, dla instytucji nawet nie jest opłacalne podbicie ceny swoim zakupem. Dlatego też często zakupy są robione na zasadzie OTC, czyli over the counter, po prostu poza giełdami. W taki sam sposób kupowało chociażby MicroStrategy, inne instytucje. Kupował także w ten sam sposób Elon Musk swoje bitcoiny, gdzie kupił bitcoiny o wartości 1,5 miliarda dolarów. Gdyby kupił Elon Musk te 1,5 miliarda bitcoiny o wartości 1,5 miliarda dolarów bezpośrednio z giełdy, no to cena bitcoina musiałaby tak naprawdę polecieć w kosmos. Sama informacja o tym zakupie spowodowała ogromny wzrost ceny, jak zapewne pamiętacie, ale te bitcoiny były kupowane partiami przez dłuższy czas, poza giełdą, tak by nie wywindować ceny w górę, ponieważ Elonowi Muskowi też nie jest na rękę, by po prostu kupować drogie bitcoiny. Także tu jest zaimplementowana teoria gier, że dużym graczom nie opłaca się kupować dużych ilości bitcoinów bezpośrednio na giełdach, ponieważ podnoszą sobie ceny i nie opłaca im się dumpować też bitcoinów nagle dużych partii, ponieważ nie wyciągną z tej inwestycji tyle, ile mogliby wyciągnąć na przykład sprzedając poza giełdami, czyli OTC, chociażby innym instytucjom, czy gdyby sprzedawali to partiami w dłuższym terminie. Kolejny strach padł, gdy ludzie zaczęli pisać, że Grayscale już sprzedaje swoje bitcoiny, że Grayscale już pozbywa się bitcoinów, które do tej pory akumulował. I w tym wypadku jest to poniekąd prawda, w takim sensie, że faktycznie Grayscale sprzedaje bitcoiny, natomiast nie są to bitcoiny inwestorów. I nie oznacza to wcale, że nagle będzie sprzedawał tych bitcoinów więcej. Grayscale jako trust, czyli fundusz powierniczy, zarabia 2%. Oni mają fee wynoszące 2% w skali roku. I przy tej ilości bitcoinów, które oni posiadają, którymi powiedzmy, że zarządzają, te 2% w skali powiedzmy miesiąca to jest ponad 1000 bitcoinów. To jest ponad 1000 bitcoinów miesięcznie i to jest powiedzmy zarobek Grayscale'a. To pokazuje też poniekąd, jakie bezsensowne są fundusze. To już jest temat na osobny film. Niemniej jednak no, inwestorzy płacą dodatkowe prowizje za to, że ktoś trzyma ich bitcoiny, których w sumie nie mogą wypłacić. Czyli oprócz prowizji zakupowej, podatku od zysku, jest także prowizja dla Grayscale wynosząca dodatkowe 2%. Także pierwsza rzecz, Grayscale odhaczona. Uważam, że nie należy tutaj panikować, a nawet gdyby faktycznie było tak, jak myśleliście, że jest, no to też teoria gier tutaj no nie pozwalałaby na to, by tak wyrzucić bitcoiny. To tak jakby nagle Elon Musk kupił bitcoiny o wartości 1,5 miliarda dolarów, a potem poczekał, aż bitcoin urośnie o 10, 20, 30% i postanowił sprzedać nagle całą tę partię bitcoinów na raz. No nie wyciągnąłby tyle, ile bitcoin był warty powiedzmy w momencie podjęcia decyzji, że sprzedają, ponieważ gdyby taka duża ilość bitcoinów weszła na giełdę i zapchała order booki, no to cena bitcoina mogłaby naprawdę polecieć bardzo, bardzo nisko. Swoją drogą osoby, które liczą na taki krach i mają poustawiane ordery kupna na bardzo niskich poziomach, a zapewne by się ucieszyły. Także pierwsza rzecz, tutaj zamykamy ten temat.
Drugi powód do obaw, przez który dostałem setki pytań, to jest Pi-Cycle Top Indicator. Już na moich ostatnich webinarach, które swoją drogą są dostępne na YouTubie, film nazywa się Koniec hossy na Bitcoinie, kiedy sprzedawać, także jeżeli jeszcze nie widzieliście, to zachęcam Was do obejrzenia tego filmu. Natomiast właśnie na tych webinarach już wtedy, 1 kwietnia, byłem pytany o Pi-Cycle Indicator. Obiecałem wtedy, że nagram o nim film, gdy zrobię większy research, no i przyjrzę się temu wykresowi. A więc czym jest Pi-Cycle Indicator? Tak naprawdę Pi-Cycle Indicator pokazuje dwie przemieszczone średnie kroczące, tak zwane DMA, czyli Displaced Moving Average. Pierwsza to 111-dniowa, a druga to 350-dniowa razy 2. Kiedy te dwie DMA się przetną, a dokładniej kiedy ta 111-dniowa DMA przecina tą 350-dniową idąc od dołu, no to mamy, a raczej mieliśmy do tej pory lokalne szczyty lub koniec hossy. Także ewidentnie tutaj widać, że kiedy pomarańczowa 111-dniowa DMA przecięła 350 razy 2, mieliśmy lokalny szczyt. Gdy drugi raz przecinała idąc od góry, no to tutaj nic się tak naprawdę nie dzieje. I gdy po raz kolejny przecinała od dołu 350 razy 2, mieliśmy koniec hossy, potem było przecięcie i gdy kolejny raz przecinały się, mieliśmy kolejny szczyt 2017, no i uwaga, przecinają się te dwie DMA po raz kolejny. Także sprawdziło się to za pierwszym razem, za drugim razem, za trzecim razem. No i teraz jest czwarty raz, gdzie te kroczące, średnie kroczące będą się nam przecinać. I teraz taka ciekawostka, ponieważ akurat to musicie wiedzieć. Ten wykres został stworzony dopiero w kwietniu 2019 roku, czyli gdzieś powiedzmy tutaj, a więc już po tym, jak faktycznie te trzy szczyty miały miejsce. Inaczej mówiąc, twórca tego wykresu, pan Philip Swift, po prostu tak sobie dopasował przemieszczone średnie kroczące, aby wszystko się zgadzało i by przecinały się w odpowiednich momentach. Czyli akurat tam, gdzie są lokalne szczyty. Także w wielkim skrócie ten wykres nie powstał tak, że najpierw była ta śledzona 111 DMA i 350 razy 2 i akurat przecięły się na szczytach, tylko były tak podstawiane różne DMA, aż przypasowało twórcy tego projektu i tego wykresu i akurat przecinają się one Przecinają się one przy lokalnych szczytach, czyli te DMA średnie kroczące były tak podstawiane, aż to wszystko ładnie zgrało się w całość. Także tu już jest taka pierwsza rzecz, która daje do myślenia. Natomiast jeżeli przyjrzymy się temu wykresowi uważnie, to możecie zobaczyć, że w roku 2013, kiedy mieliśmy tak zwany double top, kiedy to Bitcoin bardzo mocno poszedł do góry z poziomów około kilkunastu dolarów aż do ponad 200 dolarów w bardzo krótkim czasie, miał to swoje odreagowanie i faktyczny szczyt tej hossy. To ewidentnie tutaj widać, że ten Bitcoin cały czas bardzo mocno szedł do góry. Faktycznie to te dwie DMA się przecięły. Następnie mieliśmy podobną sytuację, kiedy to Bitcoin w krótkim czasie bardzo szybko poszedł do góry, tutaj z poziomu około stu kilkunastu, stu kilkudziesięciu dolarów do ponad 1000 dolarów, czyli dziesięciokrotnie w bardzo krótkim czasie. I tak też mniej więcej wyglądają końcówki bullrunów, tak też mniej więcej wyglądają szczyty hossy. Są one bardzo gwałtowne, mamy bardzo szybkie wzrosty. Następnie mieliśmy hossę 2017, gdzie Bitcoin faktycznie coraz szybciej, coraz szybciej szedł do góry. Ta końcówka też była bardzo szybka. Ten szczyt, który mamy w tej chwili, no nie przypomina tych szczytów ze wcześniejszych lat. Ewidentnie tutaj widać, że wręcz nam się robi mały garb. Mamy od miesiąca trend boczny, no a to nie jest cecha bullrunów. To nie jest cecha hype'u, to nie jest cecha hossy, że pod koniec hossy przez miesiąc nic się nie dzieje i Bitcoin stoi w miejscu. Kolejną ciekawostką jest to, że te szczyty faktycznie wybijały i faktycznie mieliśmy przecięcie tych dwóch DMA średnich kroczących, ale to faktycznie działo się na samym szczycie. Czyli tutaj mieliśmy lokalny szczyt i cena już nie była ani wyższa, ani nie szła w bok, tylko w momencie tego szczytu było przecięcie. Tutaj tak samo, w momencie tego szczytu było przecięcie. Tutaj tak samo, w momencie tego szczytu było przecięcie. A co się okazuje, lokalny szczyt my tak naprawdę na Bitcoinie, jak sobie zrobimy zoom, mieliśmy gdzieś tutaj, a przecięcie następuje dopiero tu. Więc żeby ten wykres wyglądał podobnie, to faktycznie musiałoby być przecięcie tutaj i mniej więcej plus minus 3 dni mielibyśmy koniec hossy. Natomiast patrząc na to, jak ten trend boczny wygląda, no to mamy opcję taką, że albo pierwszy raz w historii Pi-Cycle Indicator przetnie się i będzie spadek, mimo tego, że to nie jest lokalny szczyt i to nie będzie oznaczało szczytu tej hossy, ponieważ szczyt hossy był wcześniej tutaj, na tych poziomach, a nie tu, lub też po prostu to przecięcie Przecięcie po prostu nie ma sensu i faktycznie ten wykres przestanie działać. Ewentualnie jest jeszcze taka opcja, że możemy mieć nagły wzrost i faktycznie Bitcoin dzisiaj urośnie do poziomu 62, 63 tysięcy dolarów i te dwie średnie kroczące się przetną i wtedy potencjalnie by się to sprawdziło. Dopóki Bitcoin nie przekroczy lokalnego szczytu przekraczającego 61 tysięcy dolarów, no to nie wygląda to tak, jak wyglądało w trzech poprzednich przypadkach. Kolejną taką, powiedzmy, rzeczą, którą możemy się sugerować, możecie lub też nie, jak wolicie, bardziej jest to ciekawostka, a mianowicie jest to, że hossy Bitcoina zazwyczaj nie kończyły się na początku roku, czy też w pierwszym kwartale, czy na początku drugiego kwartału. Mamy tutaj sytuację, w której mieliśmy końcówkę hossy, pierwszy bullrun, który się zakończył pod koniec czerwca, czyli powiedzmy w połowie roku. Natomiast dwie kolejne hossy kończyły nam się pod koniec roku. Tutaj mamy powiedzmy listopad, grudzień, tutaj mamy także końcówkę hossy listopad, grudzień. No i patrząc na czteroletni wykres Bitcoina, patrząc na to, jak Bitcoin zachowuje się po halvingach, no to zazwyczaj te wzrosty rozpoczynają się na rok przed halvingiem, po halvingu przyspieszają i jeszcze jakiś czas trwają, więc też byłaby to nad wyraz szybka hossa. Kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to jest to, że no umówmy się, tak naprawdę tę hossę, te wzrosty są spotęgowane, są przyspieszone obecną sytuacją na świecie, wirusem, dodrukiem pieniądza, wejściem instytucji. Więc biorąc pod uwagę spadek siły nabywczej pieniądza, biorąc pod uwagę ogromne dodruki, biorąc pod uwagę to, że instytucje faktycznie w tej hossie zaczęły wchodzić w bitcoina, poziom 60 tysięcy dolarów i to jeszcze taki wymuszony miesięcznym trendem bocznym, raczej nie wydaje się końcem hossy. O pozostałych wykresach mówiłem Wam zresztą na ostatnim webinarze o MVRV Z-Score, który nie wybił nam czerwonego, nie przekroczył czerwonego. Mówiłem Wam o Nuplu, który nie doszedł pierwszy raz w historii do niebieskiego, gdyby miała się faktycznie hossa zakończyć. Pokazywałem Wam, ile trwały wzrosty od dołka do halvingu i ile trwały od halvingu do końca hossy. To by wskazywało, że hossa faktycznie też miałaby się zakończyć pod koniec tego roku. Niemniej jednak patrząc na to z drugiej strony i tak na siłę szukając tego argumentu mówiącego, że tak, teraz będą duże spadki, no to potencjalnie mógłbym Wam powiedzieć, że możemy mieć sytuację podobną jak ta, która miała miejsce w roku 2013, kiedy to mieliśmy double top i wtedy Bitcoin spadł ze swojego poziomu lokalnego szczytu powyżej 200 dolarów do około 60-70 dolarów i wybił kolejny szczyt. W takim wypadku potencjalnie Wtedy ten Pi Cycle Indicator mógłby się sprawdzić, moglibyśmy mieć przecięcie, faktycznie moglibyśmy mieć pullback o 50-60%, ponieważ ten pullback tutaj miał miejsce, wynosił mniej więcej 50-60%. Jeżeli faktycznie taki pullback miałby miejsce, no to moglibyśmy mieć potem drugi szczyt faktycznie pod koniec roku i nawet te poziomy powyżej 100, powyżej 200 tysięcy dolarów też by pasowały, gdybyśmy powtórzyli ten cykl właśnie z roku 2013. I wtedy nie przeszkadzałoby nam to, że Glassnode nie pokazuje nam końca hossy, bo tutaj też nie wszystko pokazywało nam koniec hossy. NUPL faktycznie wybił tutaj niebieski poziom. MVRV Z-Score faktycznie pokazywał nam, że może być koniec hossy, ale grube ryby tutaj nie sprzedawały. Grube ryby dopiero zaczęły sprzedawać tu, co Wam pokazałem. Grube ryby zaczęły sprzedawać tu, co też Wam pokazywałem i w tej chwili nie mamy takiej dużej sprzedaży bitcoinów przez grube ryby, jak miało to miejsce na lokalnych szczytach. Więc potencjalnie jakbyśmy na siłę szukali tych spadków, no to potencjał do takiego double topu jest. Niemniej jednak no to słabo wygląda w porównaniu do roku 2013, kiedy to Bitcoin bardzo szybko, bardzo mocno poszedł do góry, praktycznie pionowa krecha w górę, a tutaj tak naprawdę nic nam się od miesiąca nie dzieje. Na koniec mogę Wam powiedzieć, że akurat te dwie teorie, którymi mnie atakowaliście przez ostatnie dni, bardzo fajnie nam się złożyły, bo ta informacja o tym, że Grayscale ma wydawać bitcoiny, mówiła, że te bitcoiny mają być wydawane od 15 kwietnia. Dodatkowo Pi Cycle Indicator mówi nam, że te końce hossy są mniej więcej plus minus 3 dni od przecięcia się tych dwóch średnich kroczących i one mają się przeciąć dosłownie w ciągu następnych kilkunastu, kilkudziesięciu godzin, więc potencjalnie uznając, że przetną się powiedzmy 12 kwietnia, strzelamy, plus minus 3 dni też wypada nam 15 kwiecień, więc te dwie teorie jakby powiedzmy na siebie się nakładają. No i teraz pytanie, czy one nie zadziałają jak samospełniająca się przepowiednia, czyli osoby, które będą bały się tego, że Pi Cycle Indicator wskazuje nam, że będzie koniec hossy, Grayscale będzie wypłacał bitcoiny, czy te osoby nie sprzedadzą swoich bitcoinów po to, aby nie stracić, a przez to, że dużo osób sprzeda, to czy faktycznie nie będziemy mieli spadku. Więc tutaj taka sytuacja potencjalnie może mieć miejsce. Niemniej jednak, tak jak Wam pokazałem, większość wykresów z Glassnode'a nie wskazuje na to, by był koniec hossy. Grayscale nie będzie wydawał tysięcy bitcoinów, a Pi Cycle Indicator został stworzony dopiero w 2019 roku w kwietniu, tak by tutaj dopasować te średnie kroczące. Autor tak podstawiał długo średnie kroczące, aż mu się wreszcie wszystko zaczęło zgadzać. Także Tak wygląda sytuacja w wielkim skrócie. Mam nadzieję, że odpowiedziałem wszystkim, troszeczkę Was uspokoiłem, także nie lękajcie się i do następnego razu. Pozdrawiam, cześć. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał, przydał, oszczędził czas. Jeżeli tak, to oczywiście kliknijcie łapkę w górę, napiszcie byle jaki komentarz, żeby algorytm YouTube'a lepiej pozycjonował ten film, by więcej osób dowiedziało się o kryptowalutach, co będzie dobre dla nas oraz dla nich, ponieważ im wcześniej się dowiedzą, tym lepiej dla nich. Natomiast jeżeli jesteście nowi na tym kanale, jeżeli chcecie dopiero zacząć interesować się kryptowalutami, to pod każdym filmem kliknijcie w nazwę mojego profilu YouTube. Po przeniesieniu na stronę główną mojego profilu w prawym górnym rogu znajdziecie linki do giełd, które polecam, z których ja sam korzystam, gdzie będziecie mogli kupić swoje pierwsze kryptowaluty. Natomiast najważniejsze, jeżeli jesteście nowi i chcecie się rozwijać, to tutaj macie zakładkę playlists, czyli playlisty, gdzie będziecie mogli znaleźć najciekawsze filmy. Klikając w tę zakładkę i zjeżdżając nieco na dół, będziecie mogli znaleźć takie playlisty jak chociażby ważne filmy. I te ważne filmy to są, jak sama nazwa wskazuje, filmy, które powinniście zobaczyć, czyli każdy widz tego kanału powinien zobaczyć te 13 filmów. Klikając w to oczywiście rozwinie Wam się playlista. Tutaj macie podstawy, jest to 12 lekcji dla początkujących. Natomiast klikając tutaj w prawo, gdzieś znajdziecie zakładkę recenzje kryptowalut. 43 recenzje różnych projektów, które Wam wytłumaczą, do czego służą różne projekty kryptowalutowe. Dzięki za wysłuchanie, do następnego razu, cześć.